Jeżeli mamy zapisać liczbę tą tutaj w postaci wykładniczej, tak, to musimy zapisać ją jako iloczyn liczby a i potęgi liczby 10. Możemy to napisać jako 36 razy 1 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0. Czyli 36 razy 10 do potęgi siódmej. No ale zobaczcie, nasze a to 36. A ma być większe bądź równe 1, mniejsze niż 10. Czyli zamiast 36 musimy zrobić 3,6 razy 10, bo z tego, jak pamiętacie, jak przesuniemy przecinek w prawo, tak, to będzie 36 i jeszcze razy 10 do potęgi siódmej. Czyli mamy 3,6 razy te same podstawy, wykładniki dodajemy, tu jest ukryta jedynka, 1 dodać 7, 8, czyli 10 do ósmej. Żeby za każdym razem tego tak nie rozpisywać, kochani, to zobaczcie sobie na liczbę, która stoi przed zerami, to jest 82. Nie spełnia warunków, bo nie jest mniejsza od 10. Czyli zamiast 82 napiszemy sobie 8,2 razy 10. No i teraz uwaga, 10 do której potęgi? Jeżeli tutaj sobie postawiłam wirtualny przecinek, no to raz, 2, 3, 4, 5, 6. 10 do szóstej. I zobaczcie, liczba 8,2 jest mniejsza od 10, większa od 1 i jest ok. Liczba 67. Zamiast 67 napiszę sobie 6,7 i tu jest mój wirtualny przecinek. Raz, 2, 3, 4, 5. 10 do piątej. Zamiast 92 to 9,2. Tu jest mój wirtualny przecinek. Raz, 2, 3, 4, 5, czyli razy 10 do piątej.